Wyobraź to sobie, napotykasz kogoś, kto jest uroczy, wyrazisty i pozornie niezawodny. Posiadają niezwykły talent do zrozumienia ludzi, dzięki czemu czujesz się wyjątkowy, jakbyś był centrum uwagi. Jednak pod tą wypolerowaną fasadą leży coś znacznie ciemniejszego, co pozostaje ukryte przed tymi, którzy nie są czujni. Jak często słyszeliśmy opowieści o osobach, które wydawały się normalne, ale okazały się manipulacyjne, podstępne, a nawet niebezpieczne. Co jeśli powiem ci, że współcześni psychopaci nie są przesadnymi złoczyńcami przedstawionymi w filmach, ale raczej istnieją wśród nas, ukryte na widoku? A co, jeśli najbardziej niebezpieczni nie są wcale przestępcami, ale raczej ci, którzy władają swój urok, inteligencja i wpływy, aby manipulować i kontrolować innych bez złamania prawa? W dzisiejszym filmie ujawnimy zaskakującą prawdę o współczesnych psychopatach. Tych, którzy bezproblemowo integrują się ze społeczeństwem, unikając wykrywania, powodując chaos w życiu otaczających ich osób. Zagłębimy się w ich strategie, cechy psychologiczne, które sprawiają, że są tak biegły w manipulacji, a co najważniejsze, jak możesz się przed nimi zidentyfikować i chronić. Zaufaj mi, ostateczne objawienie będzie najbardziej zadziwiające ze wszystkich. Może to na zawsze zmienić twoje spojrzenie na świat. Aby zrozumieć naturę współczesnych psychopatów, musimy najpierw odróżnić fakt od fikcji. Kultura popularna doprowadziła nas do przekonania, że psychopaci są niezmiennie brutalnymi przestępcami, bezdusznymi zabójcami pozbawionymi jakiegokolwiek moralnego kompasu. Podczas gdy niektórzy mogą pasować do tego opisu, przeważająca większość nie. Prawdę mówiąc, wielu psychopatów nie angażuje się w działalność przestępczą określoną przez prawo, ale zadają szkody psychologiczne i emocjonalne, które mogą być równie głębokie. Etykieta psychopat pochodzi raczej z dziedziny psychologii niż wymiaru sprawiedliwości w sprawach karnych. Znany badacz dr Robert Hare, który opracował listę kontrolną psychopatii, charakteryzuje psychopatów jako osoby, które wykazują znaczny brak empatii, przesadne poczucie własnej wartości i niezwykłą zdolność do manipulowania innymi bez poczucia winy lub wyrzutów sumienia. Nie są one ograniczone granicami emocjonalnymi i etycznymi, z którymi stosuje się większość ludzi, umożliwiając im wykorzystywanie i oszukiwanie z niepokojącą łatwością. To, co sprawia, że współcześni psychopaci są szczególnie niebezpieczni, to ich zdolność do wtopienia w społeczeństwo. W przeciwieństwie do szalonych zabójców przedstawionych w filmach, osoby te często zajmują szanowane role przywódcy korporacyjne, politycy, postacie duchowe, a nawet członków rodziny. Posiadają głębsze zrozumienie ludzkiej psychologii niż wiele i wykorzystują ten wgląd w manipulowanie sytuacjami na ich korzyść, konsekwentnie wyprzedzając innych.
Zastanów się, czy kiedykolwiek spotkałeś kogoś, kto mógłby kłamać z łatwością, skręcić okoliczności na swoją korzyść i zawsze wyrastają zwycięsko, niezależnie od wpływu na otaczających ich osób? Czy kiedykolwiek wyczuwałeś, że jesteś manipulowany, ale starałeś się zidentyfikować, co się naprawdę działo? To charakter charakterystycznego współczesnego psychopaty. Niektórych, który może wzbudzić wątpliwości w twoich spostrzeżeniach, jednocześnie stopniując kontrolę nad twoim życiem. Najbardziej niepokojący aspekt są wszędzie. Badania wskazują, że około 1% ogólnej ludności pasuje do profilu psychopaty, z jeszcze większą częstością występowania wśród stanowisk władzy. Dlaczego to jest? Ich mrożąca krew w żyłach cechy bezwzględność, urok i całkowity brak strachu często dają im złowrogą przewagę na arenach na wysokich stawkach. Podczas gdy większość słabnie, powstrzymywana przez dylematy moralne, psychopaci naprzód, naprzód, bezdechowe sumienie, umożliwiając im wznoszenie się hierarchii korporacyjnych, manipulowanie krajobrazami politycznymi i dominowanie struktur społecznych z niemal niesamowitą precyzją. Ale co napędza ich zdolność do oszukiwania tak mistrzowskiego? Jednym z ich najsilniejszych narzędzi jest maskowanie, zwodniczy sztuka, która pozwala im stworzyć skrupulatnie wypolerowaną fasadę. W przeciwieństwie do innych zaburzeń osobowości, psychopaci unikają wykrywania poprzez emocje lub nieobliczalne zachowanie. Zamiast tego obserwują, uczą się i naśladują uczucia otaczających ich ludzi, konstruując fałszywą tożsamość, która płynnie dostosowuje się do każdej sytuacji. Wiedzą dokładnie, kiedy wykazywać życzliwość, kiedy udawać wrażliwość i kiedy wypowiedzieć słowa, które usilą zaufanie. Jednak czając się pod tą starannie spreparowaną maską jest otchłań, bez prawdziwego połączenia, żadnego prawdziwego przywiązania. Tylko zimna, obliczona strategia mająca na celu zaspokojenie ich nienasyconych pragnień. A najbardziej przerażający aspekt? Chodzą wśród nas, ukryte na widoku, czekając na chwilę. Wiele osób przejdzie przez życie nieświadome manipulacji, które je otaczają, często zdając sobie z tego sprawę tylko wtedy, gdy jest zdecydowanie za późno. Co dzieje się, gdy ktoś taki staje się częścią twojego świata? Jak poruszają się w codziennym życiu, unikając ekspozycji? A może, co najważniejsze, jak możesz chronić się przed upadkiem ofiary do ich oszustwa? Zostań ze mną, ponieważ to, co zamierzamy odkryć, może na zawsze zmienić twoje postrzeganie ludzkich powiązań. Jedną z najbardziej niepokojących cech współczesnych psychopatów jest ich niesamowita zdolność do wskazywania i wykorzystywania luk innych. W przeciwieństwie do typowego drapieżnika, który polegał na czystej sile lub zastraszaniu, osoby te działają z mrożącą precyzją, dopracowując emocje, pragnienia i obawy o manipulowanie bez zauważania. Zastanów się przez chwilę, czy kiedykolwiek podzieliłeś się z kimś swoimi najbardziej wewnętrznymi myślami, ale później stwierdzili, że przekręcili twoje słowa przeciwko tobie?
Czy kiedykolwiek poczułeś niewytłumaczalne połączenie z kimś, jakby mogli zajrzeć do twojej duszy, tylko po to, aby uświadomić sobie, że wszystko o nich było skrupulatnie skonstruowaną fasadą? To nie jest zwykły przypadek. Współczesne psychopatowie przodują w profilowaniu psychologicznym, skrupulatnie studiując język ciała, wzorce mowy i sygnały emocjonalne, aby odkryć, co napędza osobę. W ciągu chwil spotkania z kimś mogą rozpoznać swoje słabości. Czy to niepewność, samotność, ambicje lub przytłaczająca potrzeba walidacji. Po zidentyfikowaniu tych kruchych punktów rozpoczynają swoją podstępną grę manipulacji. Jedną z ich najbardziej rozpowszechnionych strategii jest bombardowanie miłości. Taktyka mała mającą na celu intensywną więź emocjonalną z ich celem, pozostawiając ich wrażliwe i narażone. Realizacja takiej zdrady może być dużym ciężarem. Początkowo otaczają cię duszącym uściskiem uczuć, obsypując cię uwagą i urokiem, które wydają się odurzające. Uważasz, że w końcu spotkałeś kogoś, kto cię widzi, który cię pielęgnuje. Ale to początkowe ciepło jest jedynie fasadą, skrupulatnie wykonanym werbel zaprojektowanym w celu rozbrojenia twojego instynktu. Stopniowo atmosfera zmienia się, adoracja przekształca się w zawoalowaną krytykę, a niegdyś pocieszający blask zamienia się w chłodną pustkę. Osoba, która kiedyś czuła się jak sen, rzuca teraz cienie wątpliwości na twoją istotę. Czy jesteś zbyt wrażliwy? Czy źle interpretujesz ich słowa? Czy stałeś się zbyt zależny? Ta podstępna męka psychologiczna sprawia, że jesteś zdezorientowany, kwestionując własną rzeczywistość i bardziej odsłonięty niż kiedykolwiek. Najbardziej przerażający aspekt. Ten cykl może cię bez końca. Predator umiejętnie oscyluje między delikatnością a złośliwością, nagrodami i karami, dopóki nie uszkodzisz się w sieci polegania emocjonalnego. Zanim poczujesz, że ciemność wkradła się, twoja własna wartość została tak całkowicie zdemontowana, że się ucieczka wydaje się niemożliwa. Jednak ten złośliwy wzór wykracza poza osobiste uwikłania. Psychopaci kwitną na arenach korporacyjnych i politycznych, gdzie ich manipulacyjna sprawność daje im złowrogą przewagę. Badania ujawniają, że oszałamiająca liczba psychopatów zajmuje pozycję władzy. CEO, politycy, a nawet postacie religijne. Dlaczego? Ponieważ same cechy, które sprawiają, że są niebezpieczne w intymnych związkach, nieobecność, urzekająca urok i bezwzględne ambicje, często są błędnie zinterpretowane jako cechy skutecznego przywództwa. Mistrzowsko tworzą swój wizerunek jako wizjonerów, emanują pewnością siebie, zdecydowanie i niepokojące emocjonalne oderwanie.
Ich umiejętność manipulacji i oszustwa pozwala im wznieść się w szeregi, bezwzględnie eliminując rywale i kucie powiązań, które służą ich samolubnym zainteresowaniom, jednocześnie tworząc nieosiągalną fasadę kompetencji i sukcesu. Rozważanie, jak często widzieliśmy potężne jednostki zdemaskowane za ich nieetyczne działania, ale odkrycie, że ostrzeżenia o nich były ignorowane od lat. Ile razy obserwowaliśmy organizacje chroniące te manipulatory, nie z ignorancji, ale dlatego, że osoby te strategicznie ustawiły się jako niezastąpione? Nawet gdy ich kłamstwa wychodzą na jaw, wielu z tych psychopatów wymyka się od odpowiedzialności. W przeciwieństwie do zwykłych ludzi, którzy odczuwają winę lub wstydu, gdy zostali złapani, psychopaci postrzegają ekspozycję jako jedynie niewielką niepowodzenie. Brakuje im wyrzutów sumienia. Po prostu się dostosowują. Jeśli zostaną usunięci z jednej roli, odkrywają się na nowo i przechodzą dalej, pozostawiając po sobie dewastację emocjonalną, szukając następnej okazji. Ta niezwykła zdolność adaptacyjna sprawia, że styl są tak trudne do zidentyfikowania i zatrzymania. Nie doświadczają strachu, jak większość, bez wahania podejmują bezwzględne decyzje, kłamie i manipulują bez zastanowienia. Brakując normalnych ludzkich ograniczeń sumienia, często wydają się nieustraszone, pewni siebie, a nawet inspirujące dla tych, którzy nie widzą prawdy. Ale tutaj leży bolesne pytanie, jeśli współcześni psychopaci są tak wykwalifikowani w oszustwie, jak możemy je rozpoznać, zanim będzie za późno? Jak możemy chronić się przed ich toksycznym wpływem? Pierwszym krokiem jest uchwycenie ich metod. Psychopaci wykorzystują przekonanie, że większość jednostek zakłada, że w nie mają sumienie. Przewidujemy poczucie wyrzutów sumienia, winy i podstawowej ludzkiej życzliwości. Jednak kiedy pogodzisz się z niepokojącą prawdą, że niektórzy ludzie postrzegają relacje tylko jako możliwości manipulacji, zaczynasz rozpoznać znaki ostrzegawcze. Poszukaj rozbieżności w swoich narracjach. Psychopaci są biegli w oszustwie, ale nawet najbardziej przekonujące manipulatory mogą się załamać. Mogą się zaprzeczać, zmienić swoje historie na podstawie swoich odbiorców lub wymyślić szczegóły, które kolidują z rzeczywistością. Obserwuj, w jaki sposób traktują tych, którzy nie mogą im niczego podać. Prawdziwy psychopata wykazuje życzliwość i urok, gdy im przynosi korzyści. Jeśli ktoś wydaje się wyjątkowo charyzmatyczny publicznie, ale jest zimny, lekceważący lub okrutny wobec wrażliwych, jest to znaczący znak ostrzegawczy. Być może, co najważniejsze, zaufaj swoim instynktom. Wielu, którzy padli ofiarą manipulacji psychopatycznej, zgłasza niewytłumaczalne poczucie dyskomfortu wcześniej, ale odrzucili go na bok, ponieważ osoba ta wydawała się tak przyjemna. Jeśli coś jest nie tak, prawdopodobnie tak jest. Umysł może wykryć subtelne sygnały, które świadomy umysł może przeoczyć. Naucz się zwracać uwagę na ten wewnętrzny głos. Ale najbardziej przerażającym aspektem jest to, że psychopaci nie są tylko jednostkami.
Mogą wpływać na całe systemy, ideologie i kultury w sposób, który często staje się niezauważony. To nawiedzająca rzeczywistość, która pozostaje w cieniu. W nadchodzącej sekcji zagłębimy się w mrożącą krew w żyłach rzeczywistość tego, jak ich wpływy osiągają daleko poza zwykłe osobiste interakcje i ustawienia korporacyjne, jak psychopaci podstępnie manipulują samą tkaniną społeczeństwa, kształtując świat do ich złowrogich projektów. Najbardziej niepokojąca prawda jest taka: psychopaci nie są jedynie samotnymi postaciami. Mogą infiltrować i zniekształcać całe systemy, ideologie i kultury w sposób, który wymyka się świadomością mas. Przygotuj się na to, co zamierzasz odkryć, może na zawsze zmienić twoje postrzeganie rzeczywistości. Wielu psychopatów wyobrażonych jako izolowane drapieżniki, czające się w cieniu, wykorzystując bezbronne na arenach intymnych lub korporacyjnych. Ale co, jeśli ujawnię, że ich zasięg wykracza daleko poza to? Co jeśli psychopaci są nie tylko jednostkami, ale także architektami systemów, którzy kształtują nasze społeczeństwo w sposób niezauważony? Rozważ świat, który dzisiaj zamieszkuje. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego oszustwo, wyzysk i bezwzględne ambicje są często nagradzane, a nie potępiane? Dlaczego jesteśmy świadkami bezlitosnych jednostek, które podnoszą się do władzy, gromadząc bogactwo i wpływy, jednocześnie wykazując mrożącą, mrożącą liczbę empatii dla osób pod nimi? To nie jest zwykłe zdarzenie. Psychopaci są z natury przyciągani do pozycji autorytetu, a nie z chęci podnoszenia innych, ale dlatego, że moc zapewnia im kontrolę, uwielbienie i zdolność do manipulowania na wielką skalę. Przygotuj się do konfrontacji z ciemnością, która czai się pod powierzchnią naszego świata. Zasady, które kierują zwykłym życiem, moralność, empatia, uczciwość, nie mają nad nimi kołysania. Nieskrępowani sumieniem, realizują swoje ambicje z mrożącą mrożą rozdzielczością, często osiągając sukces, który pozostawia resztę w stanie zamieszania i strachu. Ale najbardziej niepokojąca prawda polega na ich roli architektów manipulacji. Nie tylko wykorzystają jednostki, zeznają całe instytucje, gubernowanie, korporacje, imperia medialne. Struktury te są często tworzone, aby faworyzować tych, którzy działają bez kompasu moralnego. Historia jest zaśmiecona pozostałościami znanych przywódców, którzy ucieleśniali jasne cechy psychopatyczne, charyzmatyczne, bezlitosne, całkowicie pozbawione empatii. Władali swój talent do manipulacji emocjonalnej w celu przejęcia władzy, obiecując dobrobyt i bezpieczeństwo, jednocześnie potajemnie organizując chaos i cierpienie.
Ich wymowne słowa zostały zaprojektowane tak, aby inspirować zaufanie, a ich obliczone działania zapewniły ich dominację. Pomimo dewastacji, które dokonali, wielu z nich zostało ubóstwionych, a nawet czcionych przez tych, którzy zostali wzniesionymi przez ich mroczny urok. Ten podstępny wpływ nie ogranicza się do przyszłości, przenika naszą obecną, często niezauważoną. Elity finansowe, postacie polityczne, magnaty medialne, wielu wykazuje te same chłodne wzory. Władają urokiem, aby zdobyć zaufanie, oszustwo, aby splatać złudzenia i obawiać się podtrzymania kontroli. Prezentują się jako przywódcy, wizjonerowie, zbawiciele, ale ich działania konsekwentnie służą tylko nielicznym, pozostawiając po sobie ślad ruiny. Zastanów się, w jaki sposób informacje są manipulowane. Narracje, które spożywamy, są często starannie stworzone, aby nie oświecić, ale po to, by zniekształcić postrzeganie opinii publicznej. Prawda jest pokręcona, rzeczywistość jest manipulowana, aby służyć interesom potężnych, podczas gdy masy są uwięzione w sieci ciągłej rozpraszania uwagi. Najbardziej złowrogim aspektem tego jest to, że psychopaci aktywnie promują zachowania psychopatyczne u innych. Kiedy celebrowane są oszustwo, okrucieństwo i samolubne działania, jednostki zaczynają odzwierciedlać te cechy nie z nieodłącznej ciemności, ale dlatego, że dowiadują się, że jest to droga do sukcesu. Z czasem cały system może przekształcić się w hodowlę psychopatii, uwarunkowanie ludzi do ceny władzy nad etyką, manipulacji nad prawdą i interesu własnego nad dobrem kolektywem. Rozważ pojawienie się toksycznych środowisk pracy, w których pracownicy są zmuszani do poświęcenia swojej integralności w celu wzniesienia hierarchii korporacyjnej. Zastanów się, w jaki sposób media idolizują bogactwo i status, bez względu na rozlew krwi lub zdradę, która utorowała drogę. Obserwuj arenę polityczną, na której kampanie nie rozwijają się nie na uczciwy dyskurs, ale w sprawie oszustwa, strachu i emocjonalnego wykorzystywania. To nie jest zwykły przypadek, jest to obliczona konstrukcja, wykonana przez tych, którzy ciągną sznurki z relaksującą precyzją. Ale tutaj leży nawiedzające pytanie, czy istnieje sposób, aby oprzeć się tej wszechobecnej ciemności? Czy my, jako jednostki, możemy obudzić wpływ tych ukrytych drapieżników? Tak, ale wymaga głębokiej zmiany w naszej świadomości, odważne stoisko wbrew cieniu, które nad nami zbliżają się. Pierwszym krokiem jest zidentyfikowanie stosowanej taktyki. Po zrozumieniu, jak działa manipulacja, możesz zacząć widzieć przez oszustwa, które są ci prezentowane. Zamiast reagować emocjonalnie na dobrze wykonane historie, możesz zacząć je kwestionować. Zamiast automatycznie ufać tym autorytecie, możesz sprawdzić ich działania, a nie tylko słowa. Kolejnym krokiem jest zbudowanie odporności emocjonalnej. Psychopaci rozwijają się na kontrolę, a jednym z ich głównych narzędzi jest strach. Strach, strach przed odrzuceniem, strach przed nieznanym. Im bardziej społeczeństwo ulega strachowi, tym prostsze jest manipulowanie.
Jednak gdy jednostki wspierają siłę emocjonalną, naucz się kwestionować własne odpowiedzi i zachować jasność wśród manipulacji psychologicznej, stają się znacznie mniej podatne na te taktyki. Trzecim krokiem jest zaprzestanie satysfakcjonujących zachowań psychopatycznych. Obejmuje to odrzucenie gloryfikacji bezwzględnego sukcesu, odmawianie manipulatorów w naszych osobistych i zawodowych sferach oraz aktywne wspieranie etycznego przywództwa. Wymaga to mówienia, nawet jeśli jest to trudne, i ustalanie priorytetów uczciwości przed wygodą. Rzeczywistość jest taka, psychopaci utrzymują władzę tylko wtedy, gdy pozwalamy im na to. Ich największa zaleta polega na naszej ignorancji i niechęci do konfrontacji z niewygodnymi prawdami. Ale kiedy zdemontujemy iluzje i rozpoznajemy ich za to, kim naprawdę są, ich moc maleje. Ale tutaj leży najbardziej relaksujące objawienie, co jeśli powiedziałbym ci, że niektóre z najbardziej genialnych umysłów historii już zabrzmiały alarm? Co jeśli filozofowie, psychologowie i głęboko myśliciele desperacko próbują odsłonić środki do rozpoznania i rozbicia tych podstępnych systemów? W końcowym segmencie odkrymy najbardziej wstrząsający wgląd ze wszystkich. Taki, który może zmienić nie tylko wasze postrzeganie świata, ale także samą istotę twojego istnienia w nim. Zachowaj blisko, bo to, co masz zamiar odkryć, może być najważniejszym przebudzeniem twojego życia. Przez wieki wielkie intelektury starały się ostrzec nas przed niewidzialnymi siłami, które manipulują naszą rzeczywistością. Moce darowe czające się w cieniu, ciągnąc struny, pozostając ukryte przed widokiem. Ci myśliciele zbadali wzorce ludzkiego zachowania, wskazując cechy tych, którzy nie szukają władzy nie do podnoszenia ludzkości, ale pod kątem kontroli, oszustwa i własnego samolubnego zysku. Wśród najgłębszych głosów w tej sprawie był Friedrich Nietzsche, który ostrzegał przed niebezpieczeństwami tych, którzy pożądają władzy. Zapowiada, że niektóre jednostki, pozbawione sumienia, wzięłyby się na stanowiska autorytetu, żerując na lukach innych. Oznaczał ich wolę władzy, których osobliwym celem była dominacja, obojętna na dewastację, którą dokonali. Spostrzeżenia Nietzsche przekroczyły zwykłą filozofię. Byli ponurym proroctwem świata, który dzisiaj zamieszkuje, gdzie manipulacja przekształciła się w formę sztuki, a prawda jest pochowana pod duszącym osłoną oszustwa. Nietzsche nie był sam w swoich obserwacjach. Carl Jung, jeden z najgłębszych psychologów w historii, również zagłębił się w umysły osób pozbawionych empatii. Zidentyfikował jednostki w społeczeństwie, które reprezentują to, co nazwał jaźń Shadow. Ludzi, którzy unikają moralności, działają wyłącznie z interesu własnego i manipulują innymi, żerując na ich lękach i pragnień.
Jung ostrzegł, że jeśli społeczeństwo nie będzie nieświadome tych mrocznych sił, zyskają tylko siłę, przekształcając świat, aby służyć własnym celom. Podobnie George Orwell w swojej nawiedzającej pracy 1984 ilustruje rzeczywistość, w której manipulacja leżała u podstaw władzy. Ujawnił, w jaki sposób można stworzyć całe systemy, aby zdominować myśli, emocje i działania ludzi. Jak można władać strach i oszustwo jako instrumenty kontroli nad masami. Spostrzeżenia Orwella nie były zwykłą fikcją. Służyli jako ponury zarys świata, do którego dążą ci osoby pozbawione empatii. Jednak należy się zastanowić, jeśli najbardziej genialne umysły przewidują tę zbliżającą się rzeczywistość. Dlaczego tak wielu nadal padnie ofiarą tych taktyk manipulacyjnych? Dlaczego utrzymujemy zaufanie niewłaściwym osobom, przyjmowanie błędnych narracji i pozwalając na rozwój oszustwa? Odpowiedź jest boleśnie jasna: system został zaprojektowany, aby utrzymać nas w ciemności. Od najmłodszych lat jesteśmy uwarunkowani do posłuszeństwa autorytetu, umieszczenia naszej wiary w instytucje, do zaakceptowania tego, co nam powiedziano bez pytania. Uczymy się ignorować nasze instynkty, stłumić nasze wątpliwości i wierzyć, że osoby u władzy naprawdę troszczą się o nasze samopoczucie. Jest to bolesny cykl, który sprawia, że wiele nas jest wrażliwych i zagubionych. Historia wielokrotnie pokazywała, że nie zawsze jest to prawdą. Są jednak dobre wieści, kiedy rozpoznajesz prawdę, nie można zignorować. Zrozumienie metod stosowanych przez współczesnych psychopatów zmniejsza ich wpływ na ciebie. Jak więc możemy to przeciwdziałać? Pierwszym krokiem jest kultywowanie świadomości. Ponieważ coraz więcej osób identyfikuje te wzorce, psychopatowie coraz trudniej jest działać niezauważone. Świadomość podważa ich taktykę manipulacyjną, ponieważ ich podstawową bronią jest oszustwo. Ucząc się kwestionować narracje i analizować zachowania, a nie akceptując słowa za wartość nominalną, możesz chronić się przed ich kołysaniem. Drugim krokiem jest wzmocnienie pozycji. Psychopaci rozwijają się na strachu, zamieszaniu i zawirowaniu emocjonalnym. Im bardziej mentalnie i emocjonalnie stajesz się, tym mniej kontroli nad tobą. Ulepsz swoje krytyczne umiejętności myślenia, naucz się zarządzać emocjami i ufać swoim instynktom. Kiedy działasz z pozycji jasności i siły, stajesz się niewrażliwy. Wreszcie najważniejszym krokiem jest podjęcie działań. Zmiana nie występuje sama poprzez samą świadomość. Dzieje się tak, gdy jednostki odmawiają wsparcia systemów promujących manipulację i oszustwo. Przekształca się, gdy ludzie priorytetowo traktują uczciwość nad wygodą, prawdę nad komfortem i odwagę nad ciszą. Rozejrzyj się, świat jest w kluczowym momencie. Bardziej niż kiedykolwiek, jednostki budzą prawdziwą naturę władzy. Pytanie brzmi, czy będziesz wśród nich? Odważysz się zmierzyć się z niepokojącą prawdą, nawet gdy zaprzesta cię do kości?
Czy wykorzystasz wiedzę, którą odkryłeś, aby chronić siebie i tych, których jesteś blisko, tworząc przyszłość pogrążoną w świadomości, a nie pocieszającą zasłonę oszustwa? Nawiedzące pytanie trwa, czy dołączysz do szeregów obłowionych? Czy przyjęcie prawdę, nawet gdy gryzie ona twoją duszę? Czy władacie swoje nowe zrozumienie, aby strzec przed czającym się cieniami, chronić swoich bliskich i wykrzykiwać rzeczywistość opartą na wglądu, a nie ignorancji? Bo tutaj leży najbardziej mrożącą rearencję ze wszystkich. Psychopatowie rozwijają się tylko wtedy, gdy przymykamy oczy. Władają swoją władzą nad światem, kiedy wybieramy ciszę, kiedy ignorujemy złowieszcze oznaki, które pojawiają się przed nami. Ale w momencie, gdy się obudzimy, moment, w którym rozpoznajemy ich takim, jakie są naprawdę, ich dominacja rozpada się. Oszustwo kwitnie w ciemności, a gdy światło przebije się, gdy fasada zostanie rozbita, pozostawiają ich dokąd się wycofać. Więc zostawiam cię z tym nawiedzającym wyborem, czy przyjmiesz świadomość lub ulegniesz ślepotom, czy wybierzesz siłę lub poddanie się? Będziesz szukał prawdy lub przylgnąć do iluzji? Decyzja spoczywa w twoich rękach. Dziękujemy za rozważenie tego.